W maju 2011 roku burmistrz miasta i gminy Myślenice zakupił system powiadamiania za pomocą krótkich wiadomości SMS-owych. System skierowany jest do wszystkich mieszkańców miasta i gminy Myślenice, którzy po zarejestrowaniu się w tym systemie będą otrzymywać informacje o zagrożeniach najczęściej. My otrzymujemy informacje o zagrożeniach ze służb, przykładowo z Państwowej Straży Pożarnej, z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Po weryfikacji takich informacji my wysyłamy SMS-a poprzez system komputerowy, gdzie wprowadzamy po prostu informacje o zagrożeniu. Następnie zaznaczamy rejony, do których te informacje mają być skierowane. Informacja nie jest skierowana dla wszystkich mieszkańców gminy Myślenice, tylko do wybranych selektywnie dzielnic, sołectw. W przypadku uszkodzenia internetu, przerwania jakiegoś łącza, mamy możliwość raz albo przesłania poprzez internet mobilny z laptopa, bądź poprzez telefon komórkowy. Z tym, że przesłanie informacji poprzez telefon komórkowy następuje już do wszystkich mieszkańców. Nie dzielimy wtedy, nie ma żadnego podziału na poszczególne grupy mieszkańców czy na poszczególne sołectwa. Wszyscy dostają jednakową informację.
Aby otrzymywać wiadomości z informacjami, należy zarejestrować się do systemu poprzez wysłanie na numer 661 000 112 SMS o treści wybranego kodu rejestrującego. Określa on miejsce zamieszkania. Aktywacja usługi następuje automatycznie i natychmiastowo. Od tego momentu wszelkie informacje, ostrzeżenia i ogłoszenia dotrą bezpośrednio do posiadacza aktywowanego telefonu. W każdej chwili można wyrejestrować się z systemu. Więcej informacji na stronie www.myslenice.pl.